Cześć, witajcie na kolejnym filmie na moim kanale. W tym odcinku chciałbym Wam zaprezentować monety. Ten filmik będzie odpowiedzią na nominację od inicjatora zabawy numizmatycznej kolekcjonera historii. Bardzo dziękuję Ci za nominację. Jest to ogromny zaszczyt, że mogę również tworzyć pewną część historii na polskim numizmatycznym YouTubie. Na początku chciałbym Was przeprosić za mój głos, za ewentualne kichanie, kaszlenie podczas tego nagrania. Nie wszystko wiadomo, da się wyciąć, gdyż mój stan zdrowia pozostawia wiele do życzenia, ale nie jest aż tak tragiczny i korzystając z czasu siedemdziesięciu dwóch godzin, ten filmik postaram się dla Was nagrać. Także zapraszam do oglądania. Pierwszą kategorią jest moneta najdroższa i moneta najtańsza. Jeśli chodzi o monetę y, najdroższą, to jest to u mnie obecnie dwa złote ze żniwiarką z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego z kropką po dacie. Tutaj zrobię Wam zbliżenie. I druga strona. Moneta jest w stanie średnim, bym powiedział trzecim, ale jest to obecnie najdroższy numizmat w mojej kolekcji. Jeśli zaś chodzi o monetę najtańszą, to jest to dwugroszówka z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Znajduje się ona tutaj ze względu na stan. Tak, ta moneta jest u mnie w kolekcji. Do P R L-u nie przywiązuje y, znaczącej wagi, a mam tą monetę w kolekcji ze względu na to, że nie mam innej dwugroszówki w lepszym stanie, a na razie do kupywania nie garnę się. Także przechodzimy do następnej kategorii. Moneta największa i moneta najmniejsza. Monetą największą jest pięć kopiejek tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci rok. W stanie bardzo słabym, ale jest to moneta największa. Jej średnica to jest ponad trzydzieści sześć milimetrów. Myślałem tutaj dać jakąś dziesiątkę z drugiej R P, ale tam jednak ta średnica jest mniejsza. No i wybrałem tą. Jak widzicie, stan tej monety jest słaby, także nie będę się tutaj rozgadywał. A jeśli chodzi o monetę najmniejszą, to też miałem dylemat i sprawdzałem, i żeby nie powtarzało się tak jak u innych, takie pozycje, jakie inni uczestnicy wybrali, to ja tutaj zaoferuję jednogroszówkę z drugiej Rzeczpospolitej. Te jednogroszówki mają takie same wymiary, czy to Z generalnego gubernatorstwa. Także y, kolekcjoner historii dał monetę z generalnego gubernatorstwa, to ja daję z drugiej R P. Następna kategoria. Moneta najciekawsza i moneta najnudniejsza. Jeśli chodzi o monetę najciekawszą, to miałem dość spory dylemat, bowiem każda moneta jest na swój sposób y, ciekawa. Ale postawiłem na złotówkę z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Niby niepozorna złotówka, a, ale wybrałem ją dlatego, że jest to odmiana z cienką ósemką w dacie. Także delikatnie rzadsza <laughs> niż te pospolite złotówki. A jeśli chodzi o monetę najnudniejszą, to również miałem pewien dylemat i postawiłem na jednego forinta z Węgier, gdyż moim zdaniem ta moneta jest zbyt prosta. O ile mm, awers ma, przedstawia tutaj herb, to i tak jest tutaj moim zdaniem za pusto i nic mnie tutaj mm, nie fascynuje w tej monecie. Także przechodzimy teraz do monety i kolejna kategoria, moneta najulubieńsza, najmniej lubiana. I tutaj również miałem swego rodzaju dylemat, bowiem do każdej monety się przywiązuje jakąś wagę i ciężko jest, w moim przypadku przynajmniej, wyznaczyć tą najmniej lubianą. O ile z monetą najulubieńszą nie ma aż takiego problemu. Tutaj postawię na dziesięciozłotówkę z Piłsudskim z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku ze względu na jej stan. To jeśli chodzi o monetę najmniej lubianą, no to małą wagę, najmniejszą wagę przywiązuję do zagranicy w mojej kolekcji. No i chyba w szczególności do monet mołdawskich, a więc tutaj dwadzieścia pięć bani. Nic nie jest w tej monecie takiego nadzwyczajnego, że tak to powiem, i nie, nie kręci mnie ona też <laughs> znacząco. No i przechodzimy do kolejnej kategorii.
Moneta najładniejsza i najbrzydsza. Moneta najładniejsza to przed, co ze względu na stan i na kompozycję w moim em, przypadku pięciozłotówka z Józefem Piłsudskim z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Monety z Piłsudskim osobiście mi bardzo przypadły, y, swoją kompozycją do gustu. Postać bardzo kontrowersyjna, ale wygląd tych monet mnie po prostu urzekł. A jeśli chodzi o monetę najbrzydszą, to jest to moim zdaniem jeden fenik z Refenu. No, nie ma tutaj zbyt dużo i mogło tutaj być więcej rzeczy umiejscowionych. Nie podoba mi się ta moneta yy, kompletnie. No tutaj jeszcze jako, jak, jako tako to wygląda, ale rewers brzydki. <laughs> I ostatnia kategoria, moneta najstarsza i moneta najmłodsza. Jeśli chodzi o monetę najstarszą, to mam pewien dylemat, więc przedstawię tutaj dwie monety. Jedna to będzie jeden szeląg Stanisława Augusta Poniatowskiego z tysiąc siedemset sześćdziesiątego ósmego roku. Może wam tutaj to zbliżę bardziej. A kolejną propozycją będzie jedna druga grosza, również Stanisława Augusta Poniatowskiego. Najprawdopodobniej z moich oględzin jest to tysiąc siedemset sześćdziesiąty siódmy, ale niektórzy mogą tego nie uznać, bo data jest lekko mówiąc nieczytelna. Tak wygląda rewers. No i awers. Tutaj pod odpowiednim kątem siódemka powinna być widoczna, ale tego na nagraniu nie da się pokazać. Także moneta najstarsza zaliczona. A jeśli chodzi o monetę najmłodszą, to również nie chciałbym, aby się to powtarzało. Ale niestety nic młodszego do kolekcji nie włączam, bo jakoś monet obiegowych nie kolekcjonuję i jest to w moim przypadku pięciozłotówka oj, z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Także jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim za wzięcie udziału, również w moim imieniu, w tej zabawie. Dziękuję przede wszystkim za nominację od inicjatora. Bardzo dziękuję przede wszystkim za ten projekt, który tak integruje cały, cały YouTube numizmatyczny, może nie cały, ale większość twórców, którzy tam publikują posty. Cieszę się, że i również ja mogłem, miałem zaszczyt do drugiej edycji dołączyć. Nominacje będą w opisie filmu, gdyż na chwilę y, nagrywania tego filmu naprawdę nie wiem, kogo nominować. Także zapraszam do opisu i dziękuję za uwagę.